Witajcie w pytaniach i odpowiedziach. Dzisiaj pytanie: współżycie bez ślubu nie jest dla nich grzechem. Co zrobić? I pytanie jest szczegółowe, dopowiadam. Jak wyjaśnić osobom, które już 7 lat mieszkają razem, że współżycie przed ślubem to grzech? Osoby te nie kochają, się kochają i planują ślub. Dla nich przykazanie nie cudzołóż oznacza zdradę związku, w którym są. Jest to bardzo częsta sytuacja dzisiaj. Czyli rozumienie wierności nie jako wierności ślubowi, tylko wierności uczuciu, które teraz mam. Czyli mam uczucie do tej osoby, to uczucie może trwać 3 miesiące, więc jestem przez 3 miesiące z nią w relacji i w czasie, gdy jestem z tą osobą w relacji, to nie powinienem jej zdradzać. Za 3 miesiące jestem w relacji z inną osobą i teraz jestem z tą osobą w relacji, teraz mam uczucie do tej osoby i jej nie powinienem zdradzać, bo jestem w relacji z tą osobą. A jeśli zdradzę tę osobę, czyli będzie numerek na bok jednorazowo z kimś innym, to ta osoba ma w sumieniu dyskomfort, że zdradziła, bo zdradziła to uczucie. Czasami to nie są 3 miesiące, tylko jest rok, 5 lat, 10 i po 10 latach ktoś ma już dwójkę dzieci, ale widzi, że już uczucie ma gdzie indziej i w tym momencie jest mu ciężko współżyć z mężem, z żoną, z którym ma ślub, tylko jest w innym związku i tam się czuje komfortowo, bo tam ma ulokowane uczucie. Więc jest to cała trudność dzisiejszych czasów, wierność uczuciu, a nie wierność ślubowi. Czy można to jakoś wyjaśnić? No powiem tak, nie ma na to jakiejś recepty, ponieważ niestety ten problem dotyczy nie tylko ludzi, którzy nie doświadczyli Pana Boga, ale również tych, którzy doświadczyli Pana Boga. To się dzieje również i w małżeństwach zaangażowanych, to się też dzieje wśród kapłanów, że ksiądz się zakochuje, czy siostra zakonna się zakochuje i w tym momencie chce być wierna uczuciu, a nie ślubowi. I zostawia sutannę czy habit, odchodzi, mając poczucie, że Bóg mi to mówi. Że Bóg mi mówi, żebym tam poszedł. Dlatego ja nie znam recepty, sposobu, żeby takiej osobie wyjaśnić, jeżeli jest uczucie silne. Można wyjaśniać, jak tego uczucia nie ma. I wtedy pokazywać to rozróżnienie, że wierność polega na wierności ślubowi.
Na przysiędze, którą złożyłem. Temu mam być wierny. Bo inaczej, jeżeli będę wierny uczuciom, to w praktyce okaże się, że jestem niewiernym. Jestem wierny swojemu egoizmowi. Temu, że ja teraz chcę być tu, to jestem wierny temu. Teraz chcę pojechać sobie szybko, no to teraz jadę szybko. Teraz chcę pojechać wolno, no to zachowuję przepisy. No to nie jest zachowywanie przepisów. Wierność jest pewnym zobowiązaniom, które podejmuję, a nie uczuciom, które są zmienne. Jeżeli mamy to sobie wyjaśnić, to wtedy, kiedy uczucie słabnie. To jest jedyny sposób. Ono trochę osłabło i teraz zobacz coś, co się dzieje w tobie i wtedy, a jeszcze nie ma jakiejś innej relacji. I wtedy powiedzieć o zobowiązaniu na życie. Tylko czy osoba chce być w ten sposób wierna? To pytanie dzisiaj powinno się pojawiać za każdym razem przed ślubem, kiedy udzielamy ślubu w kościele. Czy w momencie, kiedy przestaniesz kochać, mówimy o uczuciu miłości, jak przestaniesz kochać, to czy dalej będziesz chciał być z tą osobą? A jeśli ta osoba cię zdradzi, to czy dalej będziesz chciał być z tą osobą? Takie pytania powinny padać przed ślubem. Jeśli nie ma tutaj warunku, no to jak najbardziej jest prosta droga do ślubu. A jeżeli jest warunek, że ktoś powie, nie, jak mnie zdradzi, to ja też odchodzę. To znaczy, że jest warunkowy ślub i to nie jest, to jest do stwierdzenia nieważności. Tylko pytanie należy bardzo konkretnie zadać i uświadamiać, że mamy być wierni ślubowi. Tutaj w twoim przypadku jeszcze pytasz, a jak ich przekonać, żeby wzięli ślub? Bo planują potem sobie jakieś różne takie wygibasy, mówią, że w kościele za drogo, że w kościele nie jest drogo. Jeżeli ktoś powie, że chce bez, po prostu nie robię wesela i to możesz być na normalnej mszy o 18, organista i tak, i tak jest. I naprawdę można się z księdzem dogadać, ale jeżeli ktoś powie, że w kościele chce tanio, że teraz nie zapłaci organiście, nie zapłaci za wystrój kościoła, a jego impreza kosztuje 10 tysięcy, to jest trochę słabe. Tak, jakby tutaj ta proporcja ważności jest, no, lepiej się przyłożyć do tego, co jest w kościele, niż do tego, co jest na imprezie. I no, tutaj też od razu warto wspomnieć, że no, mamy wspierać Kościół. Tak, mamy wspierać Kościół. I to nie jest tak, że to, co jest w Kościele, jest poza naszym finansowym wsparciem. Jesteśmy też za to odpowiedzialni. Więc jeżeli ktoś jest osobą, która regularnie chodzi do kościoła, ksiądz widzi, też ksiądz inaczej patrzy na taką sytuację, niż ktoś, kto w ogóle nie ma nic wspólnego z Kościołem, rokowania na to, że ten ślub będzie wierny są znikome. No i teraz ułatwiać czy utrudniać? Księża już też mają trochę rozeznanie. Nie chcę usprawiedliwiać, jeżeli jest jakieś nadużycie, bo i to jest. To jest, wszędzie są nadużycia. Natomiast no tutaj potrzeba, moim zdaniem można się wszędzie dogadać. Ja widzę u nas w kościele, że jest wiele takich sytuacji, że ktoś mówi, ja bym chciał już w kaplicy, proszę księdza, nie chcę w kościele, tylko żeby to było w kaplicy, przyjdę tylko z rodzicami, żeby byli świadkami i tyle, bo my już mieszkamy 7 lat, 10 lat mieszkamy razem i no, żeby już nie było pompy, wielu myśli, że my jesteśmy po ślubie. Jak najbardziej, jak najbardziej. Przyjdźcie w taki sposób i ważne, że takie pragnienie się w was pojawia. Jak zaczniecie rozmawiać z księdzem, to wam ułatwi to maksymalnie, jeżeli chodzi o ceremonię. I nawet można to zrobić naprawdę nie tyle po cichu, z zamkniętymi drzwiami, ale kameralnie, tak, żeby to było, no, żebyście byli szczęśliwi i żebyście byli wierni ślubowi. To jest istotne. Dzięki za wysłuchanie tego odcinka. Kciuk w górę, udostępniajcie ten materiał, prześlijcie tym, którzy tego potrzebują, żeby tego posłuchać. Na Messengerze gdzieś komuś udostępnijcie, czy na WhatsAppie. I subskrybujcie nasz kanał. Dzięki za wysłuchanie. Wszystkiego dobrego.